Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
Gdybyś zrozumieć mogła już dzisiaj, jak wielki spokój i szczęście przywiązane jest do łaski rozgrzeszenia z chwilą podniesienia ręki kapłańskiej. W ten czas nastaje chwila pozbycia się wszelkich ciężarów, które ciążyły na dnie serca, zagojenia wszelkich ran, które bolały i były. Nastała więc chwila szczęścia, spokoju i wyzwolenia więźnia z kajdan niewoli. Patrz, duszo, co za siła Boża w tym spoczywa, co za moc dana od Chrystusa, który jedynie to sprawia. Czy więc nie szalona ta dusza, która opierać się będzie i to szczęście odrzucać będzie, swoje sądy i przypuszczenia postawiać na niegodności kapłańskiej wobec ich potęgi łaski, które wierząc otrzymać by je mogła.